Guys, nie wysyłajcie mi teraz bitsów, bitsy możecie mi wysyłać już po. Still to jest głośne. Yy, fun fact jest taki, że ja tą grę zainstalowałem. Ona jest, jakby to powiedzieć, niczym, e, niczym D L C do dere Evil i to jest w dodatku prequel. Ja to włączyłem, znaczy pobrałem i gra mi się włączyła tak nagle. Dobra, let's start. Level pierwszy to ma.
Good day. This is the tutorial section. Since you don't seem to know how to move and jump properly, this is where you can practice.
O nie.
She made some changes to the jump mechanic.
O nie.
Press the left and right arrow keys to move. Press the up arrow to jump. You can move. Tutorial completed.
Okej, I get it now.
It is an endless game. Collect ten gems to unlock level two. Good luck.
Okej. Okej. Czyli mamy sam początek dere Evil. Czy ja będę ginął? Bo pamiętam, że w poprzedniej rundzie, w poprzednim, poprzedniej grze, która jest sequelem tej gry, jak zebrałem coiny, to ginąłem od razu. Okej, kolce. Czy mapa się zmieni... Mapa się zmieniła. Guys. Congratulations, you unlocked level two. Okej.
Good day, this is level two. The instructions are unknown.
Instructions are unknown. Okej. I get it. Pani e, Iwonko. Angielska Iwonko. Oh, DevNote, please fix this part in update. It's not a glitch. It's a future. O Jezu, mam flashbacki z poprzedniej gry, nie? Jak ja tu jestem strasznie ostrożny, bo ja się boję, że faktiko mo coś tutaj może być. Przez to spadnę i zginę i zacznę od początku, nie? Like chyba poprzednia gra była o wiele trudniej, <laughs> była o wiele trudniejsza. Mam nadzieję, że nie z... Tylko tym razem offense. Polipka. Witam panów. Polipka. Witam panów. O! Nie wiem, jak to robię, ale kurna jestem pro. Zero div, co to było tam w prawym górnym rogu? Widzieliście to? Okej. Okej. Nani?
Zapomniałem, że ta gra tak potrafi. Okej, no to mamy flashbacki z sequela, nie? Hmm, pięknie, idź na mordę jak...
She is coming for you. She is not deleted. She is here. She wants to be free. Set her free. Set her free. Set her free.
Okej. Fine. Powiem wam szczerze, że to jest o wiele bardziej creepy niż wcześniej. Co? Please stop. Please do not go any further. Nie! Fuck! Czemu ja musiałem się tam na końcu zje... No. Fajnie. Kurde, ta ciemność mnie niepokoi. Bardzo mnie niepokoi, guys. Nie chcesz może tłumaczyć tych tekstów od razu? Eee, większość... Zrozum... Czemu nie mogę się cofać? Guys, klikam lewo, nie mogę się cofać, mogę iść naprzód jedynie. What the fuck? To jest kur... straszniejsze niż wcześniejsze. Cześć. Ani? It reminds me of... O kur... tylko nie zakonnicę, proszę nie. Of my past... Past. Witaj. Bring me to my future. Zaprowadź mnie do mojej przeszłości? Przyszłości znaczy się? Nani? Przez chwilę myślałem, że zrobiło się cicho. Guys, ja się trochę boję iść na to całe prawo cały czas. Bring me to my... Zaprowadź mnie do mojej miłości? My name is Kara. Kara Genter, I need to see my senpai again, set me free. Um. Czy to no zamieniło się na yes w ostatniej chwili? No signal.
Okej. Co jest? Czemu ja biegam cały czas? Halo? Do... Do not collect czterdzieści coins. Co? Czemu ja biegam automatycznie? Co? Don't collect czterdzieści coins. Ja nawet nie potrafię tym sterować! Halo, uspokój dupę! Unlimited jumps! A, a okej, okej. To, to jest... To nie zbieram wszystkich coinów. A, fuck. Jak ja mam ci zebrać tutaj czterdzieści coinów? W ogóle to są diamenty, a nie coiny. Dobra, rąbać to. Chcę przeżyć. No, chciałem przeżyć. Jeszcze tylko trzydzieści cztery, trzydzieści trzy. O, lipka. Sorry, że nie patrzę na czaty, ale próbuję się skupić. Skoro mam tutaj zebrać czterdzieści kryształów, no to no. O, lipka, jeszcze tylko sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Fine. Okej, I made some modific... Nie mogę zrestartować. I made some modifications. Dobra, Kara, jeżeli sądzisz, że te modyfikacje mnie przyciągną do tej twojej gry, mam nadzieję, że to będzie warte uwagi. Ale mam teraz feeling z dere Evil. Tombstone... Uh, Tombstones are checkpoints. Oh yes. Gramy w dere Evil Exe again. Olipka. Au. Czy ja muszę skoczyć na tego typa tam? Chyba, chyba muszę. Okej. What happened to your jumping? I don't know, man. Czy, czy, co? Przepraszam bardzo, ale... Ok. Reverse. Olipka, to jest ciężkie do ogarnięcia. Kurwa. To jest ciężkie. O, zakonnica, cześć pani.
Ominę cię, typie. Weź spierdzielaj mi z tym rewersem. Dziadygo jedna. Yandere jedna. Czemu ja mam taką tendencję do spotykania yandere w grach? Jak nie w Home Sweet Home, to jeszcze w innych grach, nie? Okej, dobra. Kurde. Muszę to jakoś orobić. Fuck. Powiedzcie mi, jak ja mam tego uniknąć, nie? Okej, dobra, to, to that was useful. Nie! Kurde. O! Nie! Mm. Do widzenia panu. No, tu były kolce, a ja w nie wlazłem? Okej. Jezu, pięknie. Przeskakiwanie nad tymi typami. To będzie ciekawe. Like... Mm, Pepega. O, ten fragment już mam, tylko ten fragment z tymi tymi. O Jezu, tu się nie da tego zrobić tak dobrze. Okej. Chciałem przeskoczyć tam za nim i potem z tej platformy na drugie. Bo mogę przeskoczyć tego jednego tam. Za wcześnie kliknąłem spację. O właśnie. Proszę bardzo. Przeskoczone. A dobra, to się za, mnie, za mną za, roz, zapada. Okej. Co to jest? Jak ja mam to przejść? Co to jest za kruk jakiś? Aha. Muszę po prostu zraszować tego kruka zasranego. On mnie nawet trafiając tym... Jaki debil wpadł na ten pomysł? Lipka. Kurwa. Dobra. To jestem mniej więcej safe. Dobra.
Nie wiem, której platformie ufać. Set me free. Jest, dobra, mamy kolejny gravestone. O, lipka, to jest ciężkie, guys. To jest jedyna horror gierka, która jest ciul ciężka. Tak bardzo ciężka. Dajcie mi, cholerka, spokój. O nie, tylko nie te typy. Bo ja nie, bo ja nie ty, to kto, o, o. Już cię idę uwolnić, laska, poczekaj, ułatw mi robotę, to kurna wbije. Mam nadzieję, że twoich rodziców nie ma w domu, nie? A ja tracę zmysły powolutku, nie? Find Kara and stop her from escaping. You are our only hope. Nice. O, dobra. O, ja żyję! Nie wiem, jakim cudem jeszcze żyłem, ale okej. Okej. Teraz to jest na odwrót, nie? Tutaj mogę ominąć. Ech. Nice. Okej. Nie wiem, jakim cudem to przeżyłem. Tu był graveyard. Mm. Nice. Okej. Serio? To w ten sam sposób? To w ten sam sposób wszystkie lecą, nie? Co to za U F O? Chcę zobaczyć, jak działają tamte. Czy one działają w ten sam sposób, że muszę nad nimi przeskoczyć? Czy działają w inny sposób? Leave me alone, you motherfucking U F O. Jesus. Dobra. Here's the U F O. Come on. I am nearby. Okay. That was quite strange. No nie mówcie mi, że znowu muszę to samo. Come on. I am nearby, okay, fine. Aha, to były kolce! Ale to był graveyard ukryty. Fine. I will take it.
Behind you. Fuck off. Fuck off. Ta... Jeb się. Na, na twarz, panienko. Me no likey like you. Set me free. Aj. A, ja widziałem, na co musiałem wskoczyć. Jak mam to zrobić? Powiedzcie mi. Napisy! Okej! Jak według tego gówna mam to przeskoczyć? Okej. Dzięki. Polipka. Co to jest? Przepraszam bardzo. Okej. That was quite easy. Okej, to już nie było easy. Co to tutaj spada? What the fuck? Ajajaj. O nie, U F O tu jest. When I get out, get out of here, you will be under my control. Haha, ha, jasne. Come on. Yeah, boy! Death Note. Oh, jest ciężki. Death Note, why would you kara change the game? Okay. I don't know, boy. But I am pretty good at this right now. O Jezu, serio. Ajaj. Kurde, czemu mi nie skoczył? Już wiem, jak ich porobić. Nice. Nice. Olipka. A, dobra, to się pode mną zapada. Nice, dobra. Przeszliśmy dalej. To jest plus. Czas teraz to przejść. Aj, i spadłem w, na głupi ryj. A, tu muszę raz.
Olipka. Olipka, to było ciężkie. Dobra, teraz to jest sklonowanie. Jedna osoba musi zginąć, myk. A dobra, to jest ten moment. Dobra, wiem, o co mniej więcej tutaj, co muszę tutaj zrobić. Kurwa. Miałem już tego typa na drugiej stronie. Czemu, czemu to jest takie troszkę frustrujące, że muszę w odpowiednim momencie to wyczaić? Nice! I did, did my shit, Kara. Eat my shit, Kara! Cześć. God damn you. Okej, to wygląda już niepokojąco. Like, krwawi mi z dupy. A ja mogę biec tylko na prawo bądź lewo. To fajnie. Jaj. Wiem fontannę? Um, Kara, pamiętasz to miejsce? It's bluntly obvious that is that, that it was something else. You were so naive then, well, almost as naive as you are now. Figured this would be the appropriate place to delete you. This is where they create you. A human weapon, something beyond M K, M K Ultra? A yandere. Selfish, aggressive psychopath. But you're not real, Kara. You are merely a digital copy of her con consciousness. Uh, you are nothing. Mia's gone be uh, because of you. You took Mia out on, uh, on the park. You destroyed an entire city. Okay. You are the last of the Yandere experiments. Czyżby ktoś zajebał Yandere Devowi jego główną, bohater jego główną bohaterkę? Mmm, ciekawe. Show yourself, Kara.
O, a w. I'm sorry, Dev. I just wanted to see, see him again. Your jump, uh, jumping sucked, but everything was incredible. Dzięki! Ja nią grałem, nie? Grałem dosłownie nią. I dzięki za to, że mogłeś zrobić łatwiejszą tą, tą grę, Devie, śmieciu. Will it hurt? I don't know. O. Została usunięta. Dziękuję za granie w dere exe. Jeżeli to polubiłeś, proszę pobierz sequel dere Evil Exe, który już ogrywaliśmy. Jeżeli chcecie zerknąć, prawdopodobnie wyświetli się wam tutaj karta. Przeszliśmy dere exe. Prequel do dere Evil Exe. Kurwa, godzinę nad tym siedzimy. Ponad godzinę. PogChampinio, guys. PogChampinio.